Bracia, w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur, wrogość. W swym ciele pozbawił on mocy prawo przykazań wyrażone w zarządzeniach, aby z dwóch rodzajów ludzi stworzyć w sobie jednego, nowego człowieka, wprowadzając pokój i w ten sposób jednych, jak i drugich znów pojednać z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, w sobie zadawszy śmierć wrogości. A przyszedłszy, zwiastował pokój wam, którzy jesteście daleko, i pokój tym, którzy są blisko, bo przez Niego jedni i drudzy w jednym duchu mamy przystęp do Ojca. Moi kochani, także ten fragment Pisma Świętego wyraża na swój sposób całkowite streszczenie Ewangelii. Mianowicie Pan Jezus stał się dla nas bliski przez krew swoją. I to się stało w ten sposób, że On odkupił nasze grzechy. I to, że staliśmy się bliscy dla Chrystusa, to jest wypełnienie całkowite pragnień serca ludzkiego. I mimo iż to zdanie często może być pomijane albo jakoś tak niedoceniane, dlatego że nie dociera przesłanie tego zdania pierwszego z tego czytania do nas, ale ono rzeczywiście zawiera samą kwintesencję. I teraz, jeżeli to słowo głęboko wprowadzimy do naszego serca, to będziemy mieli wiele owoców. I te owoce to są właśnie takie, że Chrystus jest naszym pokojem i że zburzył Chrystus rozdzielający nas mur, wrogość. I w związku z tym możemy sprawdzić, na ile jesteśmy ludźmi wierzącymi, czyli popatrzeć, na ile w naszych sercach pojawia się wrogość, na ile pojawia się brak przebaczenia, na ile narzucamy innym ludziom swoje zdanie, na ile nie możemy ludziom darować ich zachowań czy ich słów. To wszystko są takie elementy, które nie mają swoje źródło w Chrystusie i Chrystus to wszystko zburzył. I mógłby ktoś powiedzieć, że wierzy w to głęboko, ale jeszcze w jego życiu pojawiają się złe owoce i się zastanawia, jak może to słowo głębiej w swoje serce wpuścić. Oczywiście wiele sposobów modlitwy i rozważania Pisma Świętego znamy, ale zaproponuję teraz na ten czas wakacyjny, aby kto jest chętny, niech napisze wypracowanie, niech napisze jakąś notatkę w swoim zeszycie duchowym i niech opisze, co to znaczy dla niego, że Chrystus stał się nam bliski przez swoją krew i w ten sposób zaprowadza pokój w naszym życiu.
Im bardziej będziemy się nad tym zastanawiać, tym bardziej przyzywajmy Ducha Świętego, aby dawał nam pełne zrozumienie. Nam to znaczy w naszej konkretnej sytuacji życiowej, tam gdzie istnieją jakiekolwiek jeszcze przejawy tego muru wrogości. Ażeby wszystko było poddane Chrystusowi i ażeby zapanowało całkowicie Jego Królestwo, poczynając od naszego pokoju. Opiszmy to. Na to wszystko niech nam Bóg błogosławi i udziela Ducha Świętego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.